Bądź pokorny, nikogo w niczym nie osądzaj i nie ufaj sobie, dopóki nie złożą cię do grobu. Tak nauczał święty Doroteusz z Gazy swoich uczniów, że pokora i nieufanie sobie to jest bardzo bezpieczna droga. Zaskakujące są słowa Pana Jezusa. Przychodzą do Niego ludzie i mówią: jadaliśmy z Tobą, piliśmy z Tobą, nauczałeś na naszych ulicach, my to widzieliśmy. No i pada wstrząsająca odpowiedź: nie wiem, skąd jesteście. No straszne słowa. Chełpić się swoją pobożnością, a nie znać Pana Jezusa. Straszna rzecz. Niech Duch Święty uchroni nas od takich słów skierowanych do nas. Co zgubiło tych ludzi? To, że znali Jezusa tylko z zewnątrz, ale nie mieli z Nim żadnej więzi. Ale myślę, że zgubiło ich także to, że usprawiedliwienia szukali w sobie. Oni wydają się bardzo zadowoleni z siebie. Święci ojcowie nauczali, żeby Panu Bogu ufać w życiu bezgranicznie, innym ludziom ufać w sposób ograniczony, a sobie najlepiej w ogóle nie ufać. Święty Antoni Wielki przeżył sto pięć lat i do końca nie zaufał sobie. Tak napisali w jego biografii. Już sześćdziesiąt lat temu arcybiskup Fulton Sheen, który teraz jest chyba sługą Bożym, jest proces beatyfikacyjny jego, się rozpoczął, to już zauważył sześćdziesiąt lat temu, że świat, w którym żyjemy, no ten nasz świat, uwielbia zrzucać z siebie odpowiedzialność. Zobaczcie, każdy do każdego ma pretensje. No więcej jest, czasem się wydaje, sędziów niż oskarżonych. Sami sprawiedliwi, a winy szukają wyłącznie winnych. Tylko że to nie jest tylko sprawa dzisiejszych czasów. Taka jest po prostu kondycja grzesznego człowieka. No jak bardzo mądrze wyraził to święty Doroteusz, każdy lekceważy i nie przestrzega ani jednego przykazania, a od bliźniego wymaga przestrzegania wszystkich przykazań.
Kiedy ta lawina oskarżeń się rozpoczęła? Wszystko rozpoczęło się w rajskim ogrodzie. Najpierw Adam obwinia Ewę. Na pytanie Boga, dlaczego zgrzeszyłeś? Adam odpowiada, z powodu kobiety, którą mi dałeś. Ty mi ją dałeś. Adam oczywiście chce zrzucić z siebie odpowiedzialność, ale idzie nawet jeszcze dalej, bo obwinia już samego Boga. Ty mi dałeś tą kobietę. To twoja wina. Ja jestem niewinny. Co robi Ewa? Ewa zrzuca winę na węża. A potem, potem nie jest lepiej. I kochani, to są pierwsze, pierwsze strony Pisma Świętego. Kiedy został wytopiony złoty cielec i ludzie zamiast do Boga zaczęli modlić się do cielca, to przychodzi Mojżesz i pyta Arona, dlaczego popełniliście taki grzech bałwochwalstwa? Kogo obwinia Aaron? No oczywiście nie siebie, tylko obwinia piec. Po prostu te kosztowności tylko wrzuciłem w ogień, które ludzie przynieśli i powstał cielec. To piec jest winny, nie my. I tak już się ta lawina samousprawiedliwień, ona trwa tak naprawdę do dzisiaj. Dzieci obwiniają rodziców, ludzie obwiniają swoich księży, księża obwiniają swoich proboszczów, proboszczowie obwiniają księży, wszyscy obwiniają biskupów, a biskupi obwiniają swoich wiernych. Psychiatrzy i psychoanalitycy obwiniają babcie i dziadków. Politycy obwiniają wyborców albo innych polityków. No i tak to można mnożyć po prostu w nieskończoność, aby tylko zrzucić z siebie odpowiedzialność. No nikt, nikt nie jest po prostu za nic odpowiedzialny. Sami czyści i sprawiedliwi. No to po co nam w ogóle jest Zbawiciel? To od czego ma nas wybawić, skoro wszystkiemu są winni inni? Jeden z prezydentów Stanów Zjednoczonych, bodajże Truman, miał na biurku tabliczkę z napisem: za to biorę odpowiedzialność. Ale potem jemu się nie udało. I nawet on już potem rzuca odpowiedzialność na innych. I wiecie, w którym miejscu kończy się zrzucanie z siebie odpowiedzialności? Na krzyżu. Tam się ono kończy. Przynajmniej istnieje ktoś, kogo można obwinić. Pan Jezus się nie usprawiedliwia, ale całą tą naszą biedę bierze na siebie. Jest taka stara, mądra zasada, której nauczali już w starożytności święci ojcowie, którzy powtarzali, że nie usprawiedliwiaj sam siebie, bo kto usprawiedliwia sam siebie, popełnia samobójstwo.
To w Jezusie szukaj usprawiedliwienia, a nie w sobie. Bo usprawiedliwienia w sobie nie znajdziesz. Bo nikt z nas nie jest sprawiedliwy. Nikt. Niedawno wysłyszałem wypowiedź księdza, który jest kapelanem więziennym w Ameryce i on mówił, jak bardzo jest łatwo trafić do więzienia i nagle masz całe życie zmienione. Mówił o chłopaku, który w wieku siedemnastu lat pod wpływem narkotyków napadł na aptekę, bo chciał narkotyki. No i tak się nieszczęśliwie złożyło, że zabił policjanta i dostał dożywocie. A tam dożywocie jest bezwzględne. On już nigdy nie cofnie tego czasu. Nawet nie pamięta sytuacji tej napadu, bo, tego napadu, bo ocknął się w areszcie. Mówił, że był człowiek, który jechał samochodem i upadł mu telefon na podłogę. To był człowiek, który bardzo o siebie dbał. Wszystko musiało być taki fit. Liczył kalorie, unikał cukru, zero glutenu, wszystko niskokaloryczne i zdrowe. No i przed skrzyżowaniem upuścił telefon na podłogę samochodu, chciał go podnieść i na pasach zabił kobietę z dzieckiem. Dostał osiem i pół roku. A jak się ma wyrok powyżej ośmiu lat, to się trafia do stanowego więzienia o zaostrzonym rygorze. I trafił do najgorszych morderców. Niewiele trzeba, żeby przekroczyć tą granicę. Mały krok robisz i w jednym momencie całe życie może się odwrócić. I to nie ufaj sobie jest bardzo ważne. My, kochani, wszyscy jesteśmy grzesznikami. O tym przypomnieliśmy sobie po prostu, rozpoczynając mszę świętą. Wszyscy jesteśmy grzesznikami. A jeżeli zdarza nam się mniej grzeszyć niż wielu innym ludziom, to nie dlatego, że jesteśmy lepsi, ale tylko dlatego, że Bóg w swojej nieskończonej mądrości uchronił nas od wielu sytuacji. I warto pielęgnować w sobie takie myślenie, najmocniej wtedy, kiedy przychodzi pokusa próżnej chwały, osądu czy wyniosłości, że jak widzisz cudzy grzech, to mówisz, ja jestem lepszy, albo tak myślisz. Jeden ze świętych w swoim liście napisał: nie dziw się, że ludzie dobrzy, blisko stojący Kościoła, głęboko wierzący, z powodu błahej szpilki wszystko znieważają. To ludzie pozorni. Nie mają pojęcia o najważniejszym, dlatego ta zewnętrzna pobożność ich nie leczy.
Jeżeli nasza modlitwa nie dotyka serca, to nawet najbardziej pobożne praktyki będą tylko na poziomie zewnętrznym. No tak żyli bohaterowie dzisiejszej Ewangelii. Patrzyli na Jezusa z zewnątrz. Byli bardzo zadowoleni z siebie, ale okazało się, że kompletnie Go nie znają. Wszystko było zewnętrzne, wszystko było pozorne. Jeden z generałów zakonu dominikanów kiedyś wizytował pewien klasztor. No jeden z braci mu się skarżył na nadmiar obowiązków i wówczas on powiedział, że gdybyś, bracie, zadbał o godzinie dzien- o godzinę dziennie modlitwy przed Panem Bogiem, to wiele z twoich problemów rozwiązałoby się samo. Znaczy, mam świadomość, że wielu z nas tutaj obecnych nie ma takiego szczęścia, żeby żyć w klasztorze. Czyli o pewien rytm modlitwy, no, no musimy się zatroszczyć. Ale myślę, że gdybyśmy zadbali choćby o piętnaście minut dziennie, aby w ciszy i samotności pobyć przed Bogiem, to wiele z naszych problemów rozwiązałoby się samo. A już na pewno bylibyśmy bardziej świadomi siebie i też inaczej patrzyli na wiele problemów. Kto się modli, to się przemienia. Jest jedno niezawodne kryterium, aby sprawdzić, czy moje praktyki religijne przybliżają mnie do obecności Jezusa. Czy jestem na właściwej drodze? To jest niezawodne kryterium. I to jest zawsze wzrost pokory i niesamolubnej miłości. Pokora i niesamolubna miłość. Bo dzięki modlitwie i poznaniu siebie my możemy wyjść z tej karuzeli samousprawiedliwienia i stanąć przed Bogiem takim, jakim się jest. Po to, żeby pójść głębiej. Bo bez tego świat nas oszołomi. Bo nawet jeżeli dostajemy jakieś łaski od Boga, nawet jeżeli mamy no, taki przywilej, że możemy służyć Bogu, to szybko można pomyśleć, że to my jesteśmy tacy wybrani. I historia zna przykłady takich osób, które otrzymały wielkie łaski Ducha Świętego, wielkie charyzmaty, którzy otrzymali od Pana Boga no, łaskę czynienia cudów, uzdrawiali chorych i oni uwierzyli, że są święci. Właśnie zgubiła ich próżna chwała. A jak jest próżna chwała, to Pan Bóg ci już jest niepotrzebny, bo to możesz sobie zrobić sam. Jan z Wałamu tak to podsumował. Łaska od nich odeszła i wiedli żywot rozpustny na pośmiewisko ludzi.
W naszych źródłach dominikańskich, to są pierwsze wieki zakonu dominikanów, mamy opisanych wiele przykładów. Bracia o tym szczerze pisali. Jeden z braci był tak utalentowany, za co się zabierał, zamieniał w złoto. I ktoś go zapytał, komu to zawdzięczasz? I on odpowiedział, wszystko to zawdzięczam mojej lampce, która stoi przy biurku. I w tym momencie, jak podają źródła, zarozumiały zakonnik stracił łaskę razem z wiedzą. Mieliśmy też w średniowieczu takiego brata, cała Bolonia go słuchała. Miał olbrzymią łaskę słowa. Jest tu z nami brat franciszkanin, więc myślę, że to zniesie z cierpliwością. <laughs> Ale on miał taki zwyczaj, że chodził do franciszkanów, żeby go bracia strzygli. I chodził tam do franciszkanów, żeby go bracia strzygli. I gdy go ostrzyżono, to potem miał pretensje do tych braci, że nie zbierają jego włosów na relikwie. Słuchajcie, nie śmiejmy się, taki jest człowiek. Nadmiar łaski może sprawić, że my stracimy rozum. Nadmiar sukcesów może sprawić, że one nas oszołomią i stracimy kontakt ze sobą samym. Zgubimy tą świadomość, że przede wszystkim my jesteśmy grzesznikami i my potrzebujemy Zbawiciela. Ojcowie pustyni, którzy doskonale znali siebie, powtarzali: on dziś, jutro ty. On dziś, jutro ty. Bo mieli świadomość własnej nędzy, że to, w czym innym, innych oceniasz, sam w te grzechy wpadniesz. To jest stare prawo duchowe.